Twój pies flirtuje? To wcale nie jest to, o czym myślisz. Psy używają techniki flirtu, żeby się poddać, żeby pokazać, że nie stanowią zagrożenia, ale jednocześnie, że nie chcą zostać skrzywdzone. Jak to wygląda? Już ci mówię, ale zanim ci to powiem, zaobserwuj, żeby zostać ze mną i być na bieżąco z takimi ciekawostkami z psiego świata. Technika flirtu? Brzuszek do góry, ogonek między nogi i chodzi tak szybciutko. Tobie się może wydawać, że on chce być miziany. Przyszedł ktoś do domu, może jacyś goście, on się od razu położył. Pierwsza myśl, miziaj mnie człowieku. Mm-mm. Druga myśl powinna być taka, nie miziaj, zostań tam, gdzie jesteś, bo eskaluje swoje zachowanie. Czyli jeśli ta technika flirtu zawiodła, pies może przejść do mocniejszych sygnałów, jakimi chociażby jest gryzienie. Dlatego daj psu przestrzeń i jeśli robi to, co robi, czyli wykorzystuje tak zwany flirt, to daj mu przestrzeń i nie stresuj go mocniej. Niech goście nie napierają z rękami do głasków. Daj znać, czy wiedziałaś, że istnieje taka technika u psów.